Będziemy kontynuować tego typu wydarzenia za granicą. Nie wiem, czy to będzie Hiszpania, czy gdzieś indziej, natomiast no to jest taki okres, że po tych mocnych treningach zawodnicy szukają ciepła, prawda, dla organizmu, żeby się dobrze zregenerować przed sezonem. Wszyscy są bardzo mocno zadowoleni. Również fizjoterapeuta, który był z chłopakami, trener, dyrektor sportowy. Zresztą można było śledzić, wysłaliśmy ekipę profesjonalnego fotoreportera, profesjonalnego filmowca, więc każdy z Państwa mógł to śledzić, obserwować na dobrym poziomie. Zawodnicy są bardzo zadowoleni, więc nie widzę przeszkód, żebyśmy dalej tego nie robili w ten sposób. No przyszedł jakiś, powiedzmy, jakaś zmiana. No, dawniej się jeździło w Polsce, w tej chwili niejednokrotnie, powiem szczerze, jak gdyby więcej oferuje ten zagraniczny wyjazd niż polski wyjazd, a jak gdyby warunki finansowe są bardzo podobne. Po tym okresie ciężkich treningów w zimę organizmy się muszą zregenerować i tak dalej. Aczkolwiek to też tak nie można mówić, bo z tego co ja wiem, to chłopcy robili po 60-70 km na rowerach dziennie, a Mikkel Michelsen robił 160-170 dziennie, także no to tak z tą regeneracją, przynajmniej w formie kolarskiej, to tak chyba za bardzo nie było. Duży szacunek dla osób zajmujących się torem. Myśmy przypilnowali tutaj, żeby chłopaki jak wrócą z trenerami, ten obiekt u nas się nadawał do jazdy i też się tak stało. W zasadzie pierwsze jazdy były młodych zawodników naszych jeszcze jak chłopaki byli w Calpe, ale przyjechali, mogli siąść na motocyklu i ścigać się już u siebie na torze i to jest fajne. Oby to zaprocentowało. Sztab trenersko-szkoleniowy ma wnioski co do toru, co do tego wszystkiego, one są pozytywne, natomiast co do szczegółów ja nie mogę zdradzać tych szczegółów, to jest jak gdyby już sprawa sztabu szkoleniowego, ale generalnie zawodnicy i szkoleniowcy są bardzo zadowoleni z toru. Wszystkie kluby ekstraligowe będą miały na swoich stadionach już pełne monitoringi, które będą do dyspozycji PGE Ekstraligi. Pewne sprawy związane z sygnalizacją na stadionie, no to są już takie stricte techniczno-marketingowe rzeczy, ale tak, jest troszeczkę tych rzeczy do zrobienia, więc to się wszystko teraz dzieje, kibice tego nie widzą, ale to się bardzo mocno teraz dzieje. No a my tutaj u góry, zarząd i tak dalej, pracujemy nad tym, żeby budżet był odpowiedni, żeby to wszystko się fajnie zamykało, no i też tej pracy jest co niemiara.
Na tą chwilę życzę sobie, żebyśmy weszli do play-offu bez kontuzji, spokojnie. Wiadomo, że mamy terminarz bardzo ciężki jako klub, bo te terminarze mogą być lepsze i cięższe. My mamy bardzo ciężkie mecze na początku i w rzeczy samej będziemy musieli się starać z tym zmierzyć, ale może to jest dobrze, żeby na początku zaczynać z wysokiego C, a później po prostu było lżej. Miał okazję potrenować Mads Hansen, to jest dla nas też bardzo ważne i na to też w jakiś sposób zwracamy uwagę. Mega chwalił, nawet tutaj żeśmy teraz jechali do galerii z Maxem, rozmawiał z Drabikiem, mega chwalił tor, że jest, Max się pytał, jak twoim zdaniem granulat, jak nawierzchnia, jak się zachowuje. Bardzo, bardzo chwalił ten tor, więc tak naprawdę o to chodzi, żeby naszym zawodnikom to wszystko odpowiadało i obyśmy już więcej o torze nie musieli mówić, ale mówimy teraz z tego względu, że mówimy na przykład o nowym zawodniku, którym jest Mads Hansen, prawda? Jest zadowolony, szczęśliwy. Myślę, że wszystko powinno być dobrze.